Panie Marszałku, Wysoki Sejmie, wobec wciąż pogarszającej się sytuacji finansowej samorządów, wszystkich samorządów gminnych, powiatowych, wojewódzkich, wszelkie działania odnoszące się do dochodów jednostek samorządu terytorialnego winny być prowadzone ze szczególną ostrożnością w sposób taki, aby nie naruszały albo naruszały najmniej sytuację finansową samorządów tych najbiedniejszych, tych najsłabszych. Tomaszów Mazowiecki, powiat tomaszowski to trudny region, to region biedny, to region, w którym bezrobocie jest najwyższe w województwie łódzkim, to region, w którym omawiane dzisiaj janosikowe stanowi znaczącą część dochodów i jest jak gdyby oddechem świeżości, zarówno dla samorządu powiatowego, jak i samorządu miasta Tomaszowa Mazowieckiego. Wobec tego mam pytanie do Państwa wnioskodawców. Czy Państwo prowadziliście konsultacje z samorządami, nie tymi, które dochody mają na wysokim poziomie, ale właśnie z tymi najbiedniejszymi, z tymi najuboższymi? Jeżeli tak, to jakie opinie są tychże samorządów? I pytanie drugie, czy znacie Państwo stanowisko rządu odnośnie zmian dotyczących tejże zmiany ustawy? Dziękuję bardzo.